Czy to u cioci na imieninach, czy to w pracy, może się zdarzyć tak, że ze względu na wiarę będziemy zaatakowani. O tym mówi dzisiejsza Ewangelia. Jezus przede wszystkim mówi, żebyśmy się temu nie dziwili. Nic się nie zmienia. Może większości z nas nikt nie będzie chciał zabić ze względu na wiarę, no ale wyśmieje, odrzuci, jakaś kpina. I w tej sytuacji nie mamy wejść przypadkiem w rolę, niektórzy to robią, w rolę tych, którzy mieliby bronić Pana Boga, księży, papieża, swojej wspólnoty, aż do Jezusa, aż do Boga. Nie. Jezus podpowiada, masz składać świadectwo. Nie intelektualne, nie tego, że kogoś przegadasz, ale właśnie w tym momencie, kiedy jesteś zaatakowany, kiedy dotknięty jesteś tym, że szargane jest to, co dla ciebie ważne, masz pokazać swoją postawą, że jesteś uczniem czy uczennicą dobrego Boga, Ojca, który jest w niebie, który się troszczy o wszystkie swoje dzieci.